Dziś zapraszamy na krótki spacer po trójmiejskich plażach. Zabierzemy ze sobą obiektyw Sigma od stu do czterystu milimetrów i sprawdzimy, co uda nam się z jego pomocą dostrzec. Nasz spacer zaczynamy tuż przed wschodem słońca, na plaży w Gdańsku Jelitkowie. Spójrzmy, jak prezentuje się terminal kontenerowy portu w Gdańsku widziany z odległości około dziewięciu kilometrów. W dalszej części filmu spróbujemy spojrzeć na to miejsce z nieco większej odległości, więc zostańcie z nami do końca. Tymczasem, w poszukiwaniu ciekawych celów dla naszego obiektywu, udajemy się na pobliskie molo w Gdańsku Brzeźnie. To niezwykle popularne miejsce wśród spacerowiczów. Zarówno tych indywidualnych, jak i w nieco większych grupach. Molo w Brzeźnie daje możliwość obserwacji ptaków, a w szczególności mew, z naprawdę bliskiej odległości. Jest ich tu całkiem sporo i niespecjalnie przejmują się spacerującymi tuż obok ludźmi. Kilka słów na temat samego obiektywu. Sigma o zakresie ogniskowych od stu do czterystu milimetrów, o przesłonie f pięć do f sześć przecinek trzy. Średnica filtra to sześćdziesiąt siedem milimetrów. Długość obiektywu to niecałe dwadzieścia centymetrów. Obudowa wykonana jest z metalu i tworzywa sztucznego, mocowanie jest w całości metalowe. Sigma sprawia wrażenie solidnej konstrukcji. Idealnie nadaje się do podglądania ptaków, jeśli nie są zbyt daleko. Tymczasem dalej na północ, tuż przy plaży w Gdyni, Babich Dołach, natrafić możemy na tajemniczą konstrukcję z czasów drugiej wojny światowej.
To ruiny torpedowni, od dawna opuszczonej przez ludzi, ale chętnie odwiedzanej przez kormorany. W tym trudno dostępnym miejscu mogą spokojnie odpocząć i wysuszyć swoje pióra. Po zanurzeniu się w wodzie w trakcie polowania na ryby, pióra kormoranów nasiąkają. Dlatego potrzebują spędzić sporo czasu w słońcu lub na wietrze. Problemów z suszeniem piór nie mają kaczki, po których woda po prostu spływa. Wracając do samego obiektywu Sigma, to jest on dostępny w wersjach z mocowaniem Sony E oraz L-mount i waży tysiąc sto czterdzieści gramów. Należy zwrócić uwagę, że w pudełku z obiektywem nie znajdziemy uchwytu do mocowania statywowego i, jeśli takiego uchwytu potrzebujemy, to należy dokupić go oddzielnie. Z obiektywu da się jednak korzystać fotografując z ręki. Sigma wyposażona jest w stabilizację obrazu. Wszystkie ujęcia oraz zdjęcia w tym filmie wykonaliśmy bez używania statywu. Tak jak obiecaliśmy, na koniec jeszcze jedno spojrzenie na terminal kontenerowy w Gdańsku. Tym razem z odległości dwudziestu pięciu kilometrów. W tym miejscu kończymy nasz krótki spacer z obiektywem Sigma. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.